Jeżeli chcesz, żeby mężczyzna robił dla Ciebie wszystko, włącznie z dawaniem pieniędzy, kupowaniem Ci kwiatów, noszeniem Ciebie na rękach, musisz zrozumieć, że to wszystko zależy od tego, jak bardzo Ty jesteś przebudzona na swoim poziomie podświadomym. Tak, wiele osób Ci powie, kup sobie ładniejszą sukienkę, wchodź w bogate miejsca. Ile razy już próbowałaś działać w trzy D? Ile razy? Ile razy próbowałaś zagadywać do mężczyzn, próbować za nimi latać, próbować szukać na zewnątrz tego, czego tak naprawdę brakuje Ci w Tobie. Jeżeli Twoje pole byłoby tak zaprogramowane na otrzymywanie, byłoby zaprogramowane na kobiecość i na bycie tą jedną, jedyną dla Twojego mężczyzny, gwarantuję Ci to, że zostałby on ściągnięty tak zwanym vortexem, tunelem, jak ja to nazywam, aeromanifestacyjno-dynamicznym i pojawiłby się w Twojej rzeczywistości, błagając Ciebie o związek. Więc albo zadecydujesz o tym, że Ciebie stać na ten rezultat, albo będziesz do końca życia singielką, albo w niepoprawnym związku. Jeżeli on Cię nie rozpieszcza, to to jest związek jednopłciowy. Jeżeli jesteś na to gotowa, napisz do mnie moc po bezpłatne szkolenie, a jak już mnie długo oglądasz i jesteś ze mną gotowa pracować, napisz do mnie program.